Witajcie, z tej strony ja, Polak.pl. A to jest kolejny odcinek na moim kanale. No i w dzisiejszym odcinku pokażę wam mój urodzinowy haul. No to zapraszam do oglądania. No to więc tak, no to pierwszą rzeczą, którą se tam kupiłem, no jest ten zestaw z Lego Ninjago Legacy o numerze 70666. Złoty Smok. Tak. O tego smoka se na urodziny kupiłem. <laughs> No i tak to pudełko z tego zestawu wygląda z tyłu. No i ten zestaw, no se na urodziny kupiłem głównie dla tej wspaniałej figurki Overlorda tutaj. No bo po prostu, no figurka tego naszego mrocznego władcy, no w tym zestawie, no to jest po prostu cudo, no. Nic dodać, nic ująć. No ale no też, no widzę po tym pudełku, że reszta tego zestawu też się prezentuje świetnie. No to więc tak, drugą rzeczą jest magazyn z Lego Ninjago z figurką Iron Barona. Tak. No i oczywiście z tego magazynu oczywiście tradycyjnie pojawi się recenzja. Jakby co. Trzecią rzeczą jest oczywiście ten oto zestawik z Lego Star Wars. Tak. Jakby co, to on się nazywa Ski Speeder versus First Order Walker z Microfighters. A dokładnie no to z serii piątej. Tak ten zestawik no wygląda z tyłu. No i jakby co, no to ten zestaw no miał minus 40% zniżki chyba. No i gdy to po raz pierwszy zobaczyłem w Empiku na pudełku tego zestawu, No to postanowiłem oczywiście skorzystać z okazji, no i ten zestaw oczywiście sobie zakupić. No bo wiecie, nie byłbym sobą, gdybym z takiej cebulowej okazji bym nie skorzystał. <laughs> No i jeżeli się tam no nie mylę, no to to jest już no chyba no mój drugi zestaw z Lego Star Wars, no który kupuję. No bo pierwszym zestawem no był śmigacz łowców nagród, którego też polecam zakupić. Ale myślę, że ten zestaw też nie jest jakoś całkiem zły. No to więc tak. Czwartą rzeczą jest coś dla fanów Star Wars, a dokładnie to dla fanów kanonu Legend, czyli książka Star Wars Dziedzic Imperium autorstwa Timothy'ego Zahna. No i jest to też pierwsza część trylogii Thrawna, czyli takiej bardzo znanej pośród fanów starego kanonu, takiej no trylogii książkowej. No i czwartą rzeczą, jak i przedostatnią już z tego haulu, jest książka Lego Absolutnie wszystko, co trzeba wiedzieć. Tak. Tak, tą książką, tak, tą wielgachną książkę sobie zakupiłem no na urodziny. No i myślę, że ta książka będzie ciekawa pod względem tych faktów o Lego. No i też myślę, że będzie mi się ją tam no przyjemnie czytało. I jakby co, no to Amit nie zapłacił mi za promocję tej książki. <laughs> Tak, tylko dla formalności mówię. No to więc tak, ostatnią rzeczą już no w tym haulu jest ta oto książka, czyli Marvel Avengers Kompletny Przewodnik. No.
Tak ona wygląda z tyłu. No i ta książka zawiera opis wszystkich członków Avengers, którzy no tam no występowali w komiksach. No i też no się tam no znajdują streszczenia niektórych komiksów z serii Avengers. No to więc myślę, że też no dlatego pod względem no tych streszczeń komiksów, no ta książka będzie fajna w czytaniu. No i to jest no już mój chyba, zaraz policzmy, raz, dwa, trzy. A no tak, no trzeci no mój, no taki no mój przewodnik dotyczący tego komiksowego świata Marvela. No bo wiecie, no ja tam no wcześniej, no to ja miałem no cztery. Ale no tamten czwarty, no to ja Półdiemu wysłałem, no to więc teraz mam trzy w zestawieniu. No ale wiecie, mnie jako fanowi Marvela, no to nie zaszkodzi dokupić sobie <laughs> jeszcze taki jeden. <laughs> No to więc tak, mam nadzieję, że ten odcinek, jak i haul w nim przedstawiony wam się spodobał. No i subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie i cześć!